No tak, odpowiadając na pytanie, co można zrobić z pięknym B M W X siedem, można je wybebeszyć, rozebrać całkowicie, do zera. Jak widzicie, jestem w środku pustego już samochodu. E, pełna edycja, jeżeli chodzi o wygłuszenie. Nowe B M W X siedem, e, prosto z salonu. Działamy. E, oczywiście będzie też edycja systemu audio. Wygłuszenie. Zapraszam na filmik poklatkowy. Zobaczycie w półtorej minuty, jak rozebrać takie B M W i je wygłuszyć. I lecimy z materiałem już teraz. Pierwsza część to oczywiście demontaż wszystkich elementów wnętrza. Musi być rozebrane do rosołu. Jak widzicie, nie jest to operacja prosta. Czasem potrzebna jest dwójka, trójka ludzi. Wszystkie kołeczki oczywiście muszą być posegregowane, wszystkie śrubki posegregowane, żeby się nic nie pomieszało. Zdarza się czasem oczywiście, jeżeli jakiś kołek pęknie, trzeba go wymienić natychmiast na nowy. No i kolejna e, część pracy to wyklejenie całego wnętrza mm, matami Dynamat Extreme, czyli jak my to mówimy, oklejanie w sreberka. Bardzo żmudna, e, czasochłonna i pracochłonna część e, wytłumiania samochodu, bo musimy wszędzie nakleić e, tą matę również pod sterownikami, czyli musimy wszystkie moduły sterowniki podnosić. Kolejna część to oczywiście wyklejenie całego wnętrza piankami. Kolejna część to, jak widzicie, drzwi, dokładnie Dynamat Extreme. Potem na to mamy piankę komorową otwartą. Tu mamy przykład wyklejenia bardzo żmudnego, kolejny element żmudnej pracy to nadkole. I kolejna żmudna operacja, czyli wyklejanie nadkoli. Jak widzicie, Dynamat Extreme w użyciu. Następnie Dynamat, Dynaliner, a tu już tapicerki, pianka komorowa i oczywiście montaż całego wnętrza z powrotem. Wszystkie elementy powolutku, bez pośpiechu, dokładnie tak jak były wcześniej. Także w kilka minutek zobaczyliście, co tu się działo w tym samochodzie, jeżeli chodzi o demontaż, wygłuszenie i montaż. Dorzucimy jeszcze teraz kilka zdjęć takich, pierwsza warstwa, czyli mamy samochód rozebrany. Druga warstwa, mamy Dynamat, e, e, matę polimerowo-butylową. Kolejna warstwa to pianka, Dynaliner. E, no i składamy wszystkie tapicerki wygłuszone. I teraz chcę przejść do ciekawostki, jeżeli chodzi o ten samochód, bo też edytujemy, tak jak mówiłem, system audio, pełna edycja. Przy moim stoliku pokażę Wam, co, na co zamieniliśmy, a teraz jeszcze tą małą ciekawostkę konstrukcyjną, czyli co musimy poprawić w samych drzwiach B M W, żeby było lepiej. Zmiana kadru. Mała ciekawostka, jeżeli chodzi o B M W. Pierwsza sprawa to pewnie już wiecie z naszych poprzednich filmów i realizacji, że pod siedzeniem B M W znajdują się takie głośniki e, niskotonowe.
E, takie kotleciki i one wpuszczają jakby port bas refleksu za głośnika do progu samochodu. E, to jest taka konstrukcja B M W. I teraz przed zainstalowaniem my musimy tą skrzyneczkę też ustabilizować, wygłuszyć, wykleić i dopiero wtedy montujemy nasz głośnik. I to jest taka rzecz, którą przy okazji chciałem pan, Wam pokazać, jak już sobie tutaj siedzę i mam go w ręce. Natomiast w drzwiach B M W od jakiegoś czasu, czyli to jest X pięć, X siedem, pewnie każde następne nowe B M W będzie miało podobnie. Głośnik siedmiotonowy jest montowany na takich trzech szpilkach wystających z drzwi z plastiku i on sobie wisi po prostu w powietrzu na tych trzech przykręconych śrubkach. Natomiast to nie jest najfajniejsze rozwiązanie, dlatego że ten głośnik siedmiotonowy gra w tą stronę w kierunku tapicerki i w drugą stronę za tapicerkę. Jeśli tapicerka ma tę pustą przestrzeń pomiędzy poszyciem tapicerki wewnętrznym, tym, który widzimy w samochodzie, jest ładny, a tym, a tym tą, tą konstrukcją wzmocnienia drzwi, no to tu się robi taka pusta przestrzeń i w tą pustą przestrzeń trafia cały ten dźwięk z głośnika, a my byśmy woleli, bo wiemy, że tak będzie lepiej, żeby tą komorę z tyłu zamknąć za głośnikiem, żeby on nie grał w całych tych drzwiach, żeby to się nie niosło po tych drzwiach. Więc my zmieniamy ten sposób montażu, czyli przykręcamy nasz głośnik w to miejsce fabryczne, bo nasz głośnik też ma tą ramkę fabryczną, tak samo wygląda, ale tą część y, y, tapicerki, te, tego poszycia y, drzwi, y, stworzymy na niej taki zamknięty litrażowo pojemniczek, który spowoduje, że ten głośnik siedmiotonowy będzie grał jeszcze bardziej efektywnie, bo zamkniemy mu komorę z tyłu według jego parametrów i będziemy mieć, będziemy mieć pewność, że to będzie grało lepiej. Zaraz zobaczcie na zdjęciu, jak to wygląda gotowe, zamknięte całe, jeżeli chodzi o wygłuszenie z tą komorą. I to jest taka jeden drobny detal, który troszkę zmienia w B M W w stosunku do takiego typowego montażu plug and play i wtedy ten głośnik siedmiotonowy będzie, będzie lepiej pracował. Także taki mały detalik, który musimy w każdym miejscu zamontowania głośnika w, w tapicerkach B M W zmienić. Także to też taka kolejna praca dla nas, która jest niewidoczna. I przechodzimy do, do mojego słynnego już stołu, którym Wam pokażę dokładnie, co musieliśmy zainstalować w B M W, żeby zaczęło lepiej grać, oprócz tego, że zrobiliśmy wygłuszenie. W cudzysłowie demolkę wewnątrz auta już widzieliście. Zobaczyliście też filmik, jak przebiegało wygłuszenie samochodu. Tak jak Wam obiecałem, witamy się przy moim stole, na, który, na którym wszystkie produkty, które wylądowały w środku w samochodzie, żeby B M W X siedem dwa tysiące dwudziesty trzeci zaczęło grać. I po kolei, jak zawsze, pokażę Wam wszystko, co założyliśmy i dlaczego to założyliśmy.
Serce systemu jak zawsze, wzmacniacz, tym razem nie match. Dlaczego nie match? Dlatego, że postanowiliśmy w przypadku tego samochodu podłączyć cały system aktywnie, czyli przednie drzwi również są podłączone aktywnie, czyli potrzebowaliśmy dwa kanały więcej niż w przypadku normalnego, standardowego systemu dla B M W. W przypadku matcha mamy U P dziesięć, czyli dziesięć kanałów, tu jest dwanaście, więc mamy Helix, Helix V dwanaście, czyli dwunastokanałowy wzmacniacz z procesorem i od tego się wszystko zaczyna. Instalacja tego urządzenia to jest początek, ponieważ zdecydowaliśmy się, tak jak mówiłem w materiale o B M W w przypadku M trzy Touring, że nie zawsze montujemy głośniki basowe w przypadku B M W. Raczej samochód wyjeżdża tylko z wymianą głośników pod fotelami tych subbasowych. To w tym przypadku od razu na start miał być pełny komplet, miał być pełny system z subwooferem. W związku z czym potrzebny był jeszcze jeden wzmacniacz, tak? Czyli mamy wzmacniacz M jeden tylko i wyłącznie dla subwoofera. dwanaście kanałów napędza nam cały system w samochodzie i jednokanałowy subwooferowy typowo wzmacniacz dla głośnika basowego. Jak już mamy wzmacniacz basowy, to pozostajemy przy basie. E, zainstalowaliśmy głośnik basowy Helix Impact. E, to jest ten sam głośnik basowy z tej samej linii, którą pokazywałem Wam w Maserati. Tam były dwie dwudziestki, tu jest jedna trzydziestka. Czyli nisko schodzący, mocny głośnik. A ponieważ jego charakterystyką jest to, że bardzo płaską ma zabudowę, nie wyszliśmy poza podłogę, nie zabraliśmy bagażnika, wszystko jest schowane wewnątrz, nie przeszkadza to w użytkowaniu samochodu. Tylko ta wnęka koła zapasowego została wykorzystana do tego, żeby zamontować taki głośnik niskotonowy. Więc mamy pełny system razem z głośnikiem niskotonowym. Żeby sterować głośnikiem niskotonowym, bo jeśli w samochodzie go wcześniej nie było, to na stacji fabrycznej też się nie pojawi sterowanie, ile chce tego basu, w zależności od tego, jakie, jaką ma muzykę, to w tym, tej sytuacji potrzebujemy sterownika. I ten sterownik już znacie z naszych instalacji poprzednich, to jest Helix Conductor. Programowalne urządzenie, wielofunkcyjne. W przypadku tego samochodu będzie działało jako regulator e, głośności subwoofera, czyli będziemy sterować sobie, jaką głośność chcemy. Możemy też w przypadku tego urządzenia wykorzystać go do wielu innych funkcji, czyli jak do zmiany programu dla procesora. Możemy wgrać różne programy w procesorze. Możemy sterować, e, jeśli mamy wbudowaną w procesor, a możemy taką zainstalować kartę bluetoothową, możemy sterować tą kart-, kartą bluetoothową i głośnością. Bardzo e, multifunkcyjne urządzenie i bardzo intuicyjne, jeśli chodzi o obsługę. Natomiast w przypadku tego samochodu tylko i wyłącznie sterowanie subwooferem. Może jeszcze programy, e, to zobaczymy, jak ustalimy z właścicielem. No i teraz głośnikówka.
E, widzieliście przed tym, zanim stanąłem przy stole, pokazać Wam produkty, że zawsze w drzwiach w przypadku B M W tych nowych linii, tak jak na przykład i siedem, X pięć, X sześć, mamy te wiszące głośniczki, czyli te, to, co Wam pokazałem przed chwilą, czyli głośniki fabryczne są zamontowane na takich trzech nóżkach i są całkowicie odpowietrzone z tyłu. Zamykamy to, robimy komorę, zamieniamy głośniki B M W oryginalne z systemu Harman na nasze głośniki z linii Helix Compose i siedem. I mamy taki sam zestaw jak w przypadku większości B M W, które robimy, czyli mamy Compose i siedem rozmiaru dziesięć. Tu jest taka ciekawostka, bo te głośniczki są dziesiątki, a te są praktycznie jedenastki, czyli troszeczkę więcej membrany mamy odzyskane z jej wielkości w stosunku do głośnika fabrycznego. Troszkę większy jest ten głośnik niż fabryczny. Głośnik wysokotonowy, czyli w przód mamy zestaw średni i wysoki ton. Zastąpiliśmy średni i wysoki ton oryginalny. Tak samo mamy z tyłu. Jak widzicie, pudełeczka są cztery, czyli dwa razy dziesiątka, dwa razy głośnik wysokotonowy. I tak jak mówiłem Wam przy B M W, bardzo fajna sprawa, czyli Felix, Helix Flex Mount, czyli system montażu tego do samochodu polegający na tym, że jeżeli właściciel kiedyś zmieni samochód, to nie będzie musiał em, szukać nowych głośników, bo jeśli ten rozmiar będzie mu pasował, a w zasadzie te średniotonowe głośniki i wysokotonowe będą pasowały w dziewięćdziesięciu procentach samochodów. Gorzej będzie z dołem, bo to jest typowo B M W. Ale jeśli będzie chciał wymienić te głośniki na poprzednie, które miał w samochodzie, no bo nikt nie doceni wydanych pieniędzy na ten system, raczej większość właścicieli przenosi te systemy do kolejnych samochodów, to w przypadku FlexMounta mamy ramki montażowe, które zaklikują się na głośniku. To już widzieliście w poprzednich instalacjach. Pokażę Wam teraz jeszcze tylko zbliżenie, jak to działa. I w tym momencie mamy możliwość demontażu ramki, pozostawienia głośnika jako uniwersalnego i instalacji kolejnej ramki do kolejnego innego być może auta. Czyli nie wiem, z B M W na Mercedesa, z Mercedesa na Range Rovera, z Range Rovera na Jaguara. Możecie tym szafować. Głośniki zostają, e, przechodzą jakby z Wami do kolejnego samochodu. I to jest bardzo fajna sprawa, bo nie trzeba kombinować z kolejnymi e, głośnikami, które mają inne kołnierze montażowe. Także cały zestaw i siedem z zestawem FlexMount pod B M W, wtyczki również pod B M W. Oczywiście wzmacniacz podłączony do instalacji elektrycznej Plug and Play wiązką do B M W, to już znacie z naszych instalacji. No i oczywiście doły. Widzieliście, tłumaczyłem Wam, jak montujemy dolne głośniki. Nie tylko jakby zamieniamy te głośniki, czyli demontujemy Harmana i montujemy Matcha, ale też przerabiamy tą komorę głośnikową w ten sposób, że ją wygłuszamy, poprawiamy jej montaż po to, żeby ten bas, który wychodzi jednak z tych głośników, bo Matche znacznie więcej potrafią niż te, Żeby ten bas był uspokojony, żeby tam się nic pod spodem nie działo, żeby nie dochodziły jakieś dziwne dźwięki, to wszystko jest wygłuszone, wytłumione i też zamienione Harman na Matcha, tak jak zawsze w przypadku B M W. Czyli taki standardowy komplet, już w tej chwili mogę powiedzieć standardowy, bo tych i siódemek już założyliśmy trochę do samochodów B M W, czy do Range'a, czy do Mercedesa. Sprawdzają się, czeka już kolejny samochód, kolejny Mercedes i też będzie i siedem. Przyjęła się ta linia w całej Europie. Zresztą dostała nagrodę A C E, o którym o czym wspominam zawsze w materiałach, co prawda za system, jako system cały, nie konkretny głośnik za swoje właściwości, jeżeli chodzi o, o odtwarzanie muzyki, ale za system, za pomyślenie nad tym, jak to instalować do samochodów. Cały zestaw głośników, cały zestaw wzmacniaczy, głośnik niskotonowy, sterownik, montaż, wygłuszenie całego samochodu. Pewnie moglibyście zapytać, po co wygłuszać X siedem? No właśnie trzeba wygłuszać X siedem, tak jak trzeba wygłuszać Jaguary, Range Rovery, Bóg wie co jeszcze. Wszystkie samochody fabrycznie te wygłuszenia mają na bardzo mizernym poziomie. Jest to kwestia montażowa, jest to kwestia ekologiczna, wagi e, tych wszystkich materiałów. One, te głuszące są ciężkie, więc wpada to wszystko jeszcze ten aspekt, aspekt ekologiczny dla fabryki. No i mamy samochody niewygłuszone. Więc nawet taki samochód tak luksusowy i, e, i topowy jak B M W X siedem wymaga wygłuszenia, bo jak go wygłuszymy, to wtedy staje się bardziej komfortowy. Czyli pełny komplet. Audio, wygłuszenie w przypadku B M W X siedem, e, zostaje strojenie na koniec, wydanie właścicielowi i właściciel może się cieszyć dobrym brzmieniem, pełnym brzmieniem z dwunastocalowym subwooferem na pokładzie. To w przypadku B M W rzadsza konfiguracja, ale przynajmniej pełna i nie będziemy narzekać, że nie ma niskiego basu. To tyle, jeżeli chodzi o ten samochód. Króciutko, szybko i już czekają następne realizacje, już czekają następne filmy. I na koniec jeszcze pozdrowienia dla mojego fana, którego spotkałem w Ustce na statku przy, po, podczas zachodu słońca. Zapomniałem Ci nawet zapytać, jak mam na imię. Tak byłem w szoku, <laughs> że mnie pozdrowiłeś i uścisnąłeś mi dłoń. Także pozdrowienia dla Ciebie, mimo tego, że nie mam pojęcia, jak masz na imię. Trzymajcie się, na razie.